Południowe słońce rozlało się po marmurowych podłogach posiadłości Armanda, rozświetlając ciche korytarze miękkim blaskiem, który sprawiał, że każdy pyłek wyglądał jak zawieszone złoto. W tej nieruchomej przestrzeni wielkiej rezydencji młoda gosposia, Mara Ellington, stała drżąc obok otwartego sejfu, jej palce muskały krawędzie księgi, którą aktualizowała. Wierzyła, że jest sama. Wierzyła, że nikt nie zauważy jej zatrzymującej się w biurze dłużej niż powinna. Nie wiedziała, że w tej samej chwili Donovan Hale, milioner i właściciel domu, mężczyzna znany z lodowatego spokoju i niemożliwych standardów, stał w drzwiach niewidoczny, obserwując każdą sekundę. A wyraz jego twarzy nie był gniewem. Był czymś o wiele głębszym, ostrzejszym przez wspomnienia, podejrzenie i cień smutku. Jeśli wierzysz w dobroć, drugie szanse i siłę zrozumienia, proszę polub, skomentuj, udostępnij i zasubskrybuj Za Pozorami i napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Historia tego, jak Mara znalazła się w tamtym momencie, zaczęła się wiele miesięcy wcześniej, na długo zanim weszła do tej rezydencji, na długo zanim wyobraziła sobie takie sufity albo wypolerowane podłogi. Była młodą kobietą, która marzyła kiedyś o zostaniu pielęgniarką, kimś, kogo życie kręciło się wokół pomagania innym, dopóki tragedia nie uderzyła w jej rodzinę z siłą, której nie przewidziała. Choroba matki wyczerpała wszystkie ich oszczędności. Rachunki medyczne rosły jak góry, których nie mogła pokonać, a bez ojca w domu i bez rodzeństwa, które mogłoby pomóc, Mara musiała rzucić szkołę i podjąć jakąkolwiek pracę. Praca jako pomoc domowa nie była jej marzeniem, ale była jej ratunkiem. A pensja w majątku Hale'a, choć wymagająca, pozwalała pokryć leki matki i jedzenie na ich skromnym stole. Donovan Hale był człowiekiem o reputacji, o której szeptano na spotkaniach biznesowych i wydarzeniach filantropijnych. Mówiono o jego darowiznach, jego surowych zasadach, jego genialności, a nawet jego samotności po tragicznej śmierci żony 2 lata wcześniej. Posiadłość wydawała się zamrożona w czasie, kiedy szczęście jeszcze żyło. Jej korytarze były ozdobione, lecz puste, a jedyne ciepło pochodziło od kilku pracowników, którzy trzymali szacunek i dystans od swojego pogrążonego w żałobie pracodawcy. Donovan rzadko z nimi rozmawiał, rzadko patrzył im w oczy i rzadko zostawał w domu na tyle długo, by ktokolwiek mógł go poznać poza chłodnymi powitaniami i cichymi krokami. Ale Mara była inna. Chodziła po domu z delikatnością, dbając o niego z cichą empatią. Ścierała kurz z fotografii zmarłej pani Hale, jakby dostrzegała w nich niewidzialny ból. Układała kwiaty w korytarzach, bo wierzyła, że zapach przynosi życie do zimnych miejsc. Choć rzadko rozmawiała z Donovanem, on zauważał jej obecność w sposób, którego sam nie rozumiał.
Jej dobroć była jak ciche zmarszczenie na stojącej wodzie. Próbował ją ignorować, ale nie potrafił. Pewnego dnia, kiedy Mara otrzymała pilny telefon od sąsiadki, że jej matka upadła, jej świat się przechylił. Pobiegła do domu z bijącym sercem, by znaleźć matkę nieprzytomną, oddychającą płytko. Szpital zażądał natychmiastowej wysokiej wpłaty za przyjęcie i leczenie. Pieniędzy, których Mara nie miała i nie mogła szybko zdobyć. Błagała, prosiła, płakała, ale zasady były zasadami. Nie mając do kogo się zwrócić, następnego ranka wróciła do pracy, czując, jak coś ściska jej pierś. Jej myśli pędziły cały dzień, gdy czyściła, polerowała, szorowała i porządkowała. Wciąż myślała, gdybym tylko mogła coś pożyczyć, tylko na chwilę, tylko by ją uratować. Nie chciała kraść, nigdy nie myślała o sobie jako o kimś, kto mógłby choćby rozważyć coś takiego, ale desperacja maluje nawet najczystsze umysły cieniem. Więc kiedy znalazła się blisko biura podczas przerwy, drżącymi rękami otworzyła drzwi i spojrzała na sejf, wiedząc, że nie powinna nawet wchodzić do tego pokoju. Powtarzała sobie, że tylko sprawdza, czy sejf jest zamknięty, bo to część jej obowiązków, choć nie była. Powtarzała sobie, że tylko aktualizuje księgę konserwacji, choć skończyła to wcześniej, ale w środku walczyła z burzą, nad którą traciła kontrolę. To wtedy wszedł Donovan. Wrócił tylko po dokumenty przed kolejnym spotkaniem. Nie spodziewał się nikogo w biurze, a tym bardziej Mary przy sejfie, bladej i drżącej, jakby cały świat spoczywał na jej ramionach. Coś w nim drgnęło. Instynkt szepczący, że to nie jest to, na co wygląda. Patrzył przez kilka sekund, niezauważony, obserwując strach w jej gestach, sposób, w jaki jej dłonie drżały, gdy zapisywała liczby bez znaczenia, łzy w oczach, których nie mogła powstrzymać. Nie widział złodziejki. Widział kogoś tonącego w ciężarze, który niosła sama. Kiedy Donovan wszedł do pokoju, Mara zamarła. Serce opadło jej do żołądka. Spodziewała się krzyku, zwolnienia, upokorzenia, może nawet policji. Wstrzymała oddech, gdy podszedł do sejfu, spojrzał na otwarte drzwi, po czym delikatnie je zamknął. Jego głos nie wzrósł. Brwi nie ściągnęły się w gniewie. Spojrzał na nią z cichym niepokojem, z troską, której dawno od nikogo nie czuła. Zapytał, co się stało, nie ze złością, nie z podejrzeniem, ale jak ktoś, komu naprawdę zależy. I to wystarczyło, by jej mury runęły. Łzy popłynęły, gdy wyznała wszystko. Chorobę, rachunki, strach przed utratą matki, moment słabości, który przywiódł ją do tego pokoju. Nie prosiła o przebaczenie, prosiła o zrozumienie, drżąc, czekając na wyrok.
Donovan jej nie zwolnił. Zamiast tego zrobił coś, czego nigdy by nie oczekiwała. Zaoferował pomoc, prawdziwą pomoc, bez warunków, bez wahania. Zorganizował przyjęcie jej matki do szpitala, zapłacił rachunki anonimowo i upewnił się, że Mara ma czas, by się nią opiekować. Gdy próbowała odmówić, powiedział jej, że dawno temu ktoś uratował jego, gdy sam nie mógł się uratować, a pomaganie jej jest sposobem, by uhonorować to wspomnienie. Minęły tygodnie i matka Mary powoli wracała do zdrowia. Mara wróciła do pracy z jaśniejszym spojrzeniem, głęboką wdzięcznością i postanowieniem, by żyć z jeszcze większą uczciwością. Donovan z kolei odkrył, że pomaganie jej zszyło kawałki jego złamanego serca, które uważał za nieuleczalne. Gdy nadeszła wiosna, rezydencja nie była już zimna. Czuło się w niej życie, nadzieję, miejsce, gdzie dwie zranione dusze dały sobie dobroć, nie oczekując nic w zamian. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę polub, udostępnij, skomentuj i zasubskrybuj Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej wartościowych historii. Zanim skończysz, napisz w komentarzach, co zrobiłbyś na miejscu Mary. Na końcu Mara nauczyła się, że czasem świat testuje nas aż do złamania, tylko po to, byśmy odkryli, że współczucie wciąż istnieje. A Donovan nauczył się, że nawet w najcichszych chwilach dobroć może ocalić więcej niż jedno życie. Może odbudować to, które zostało rozbite.